Witam, dzisiaj mamy maszynę K U H N Discover X M do sprzedania. Maszyna świeżo przyjechała, dokładnie dzisiaj, świeżo zwalona z ciężarówki. Jest rozkładana hydraulicznie. No, tak jak widać, ma ładne, duże talerze, więc jeszcze długo popracuje. Cała w oryginale sto procent. Nigdzie nie spawana, podnoszona na kołach. Naprawdę gruba, mocna rama. Talerze bardzo duże. Lekko się kręci. Z tyłu ma oświetlenie drogowe oraz zaczep. Można coś jeszcze za nią zahaczyć. Jakieś wały czy coś. Piękna, duża talerzówka. Polecam i zapraszam do, do oglądania i zakupu.